Siemaneczko ludziska, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Silverek, a oto kolejny odcinek Dragon Age Przebudzenie. A tu mamy trzy piękne demonice, które mają odsłonięte cyce. Jakby to była Japonia, to by była cenzura, co ciekawe. Mimo tego wszystkiego, co Japońcach się myśli, ale nieważne, zdychać, panie. W ogóle czemu tak nie ma cenzury? Takie dziwne to jest. Aż mi się podoba nawet, to mi się podoba. Na propsie, Dragon Age na gra roku. Czyli w sumie no, ma już 4 lata, nieważne. Nie można tego zrobić w walce. A z kim ja niby walczę? Ach, tam są demony, którymi walczę w teorii. Rozumiem. Ale moim zdaniem ja z nimi nie walczę.
Uzbrojony, niebezpieczny.
A nie, jednak walczę, bo Dumbledore przy nim pierdzielić. Nie wiem, co się dzieje. Nieważne, mordować proszę. Jak materiał się w ogóle spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, bo ostatnio widziałem, ile było łapek, to aż mi się tak miło w sercu zrobiło, aż mi motylki wpłonęły w brzuchu, jak tutaj normalnie tym demonom.
Zobaczmy, jak wyglądają twoje flaki.
Skąd te motyle? W sumie nawet nie wiem, skąd te motyle, nieważne. Pewnie jakieś czary Andersa, naszego teamowego pana Groskiego. Nieważne, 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 skończmy ten temat, do polityki nie wchodźmy. Aparatura, twoje poczynania w pustce odbijają się na świecie materialnym. Nieważne, nieważne, wszystko, esencja siły, to jest ważne. Póki siłka się zgadza, to wszystko się zgadza. Tu już wszędzie byliśmy. A nie, patrzcie, tam coś zostało, co ciekawe. Coś tam się przede mną ukryło. Jakim prawem? Głupie, pomniejsze cienie.
Powinno pójść łatwo.
Wszystkie umrzecie. Awans! Nie wiem za co, skoro nikogo jeszcze nie zdążyliśmy zabić. A nie, ktoś chyba zginął. Cóż, nieważne. Nieważne. Grunt, że poza zasłoną, używamy je w zasłonie. W sumie poza zasłoną będąc, więc to jest ciekawe. Więc w sumie nie po co tym o tym mówię. Więc w sumie mogę się zamknąć i użyć na przykład takiej zdolności ofensywnej, na przykład podpalenia, tylko niekoniecznie ognia nawet bym chciał podpalić przy okazji. A dobra, już nikogo nie przypalimy. Ty się demonie wypalaj tam. Dumbledore, będziesz zły, jak cię poświęcę? Pewnie będziesz, ale mam to znaczy.
Jak
Masz, uleczę cię dzięki temu, patrz. Widzisz? Tak w ramach tego cię uleczyłem. Jeszcze ci poślę magiczną, leczącą kulkę. Widzisz? Patrz, jaka fajna magiczna lecząca kulka. Ocaliła ci właśnie życie. I patrz, jeszcze zresetuję teraz cooldowny, żeby jeszcze raz ciebie heala rzucić, jeszcze raz ciebie rzucić obszarowego heala. Stary, jesteś nieśmiertelny dzięki niesamowitemu Andersowi. I jeszcze masakry użyjemy, żeby tego demona kapeczkę tutaj pierdyknąć. Nie ma co, masakra jest świetną zdolnością. Chyba jedna z lepszych zdolności w całej tej grze. Żyłalerium! Urozmaicenie w walce, możemy zbierać żyły. Żeby poczuć się jak pewien śmiejący się człowiek. Większy cień. Ciekawe, czy te żyły tutaj też dobrze skaczą, czy nie.
Anders na ratunek.
Nieważne, mamy tu jeziorko, jakież to piękne. Niestety w teraźniejszości jest troszkę brzydsze. W sumie już ma nawet wyschnięte większościowo. No nie ma tam schódek. Cóż. To dowodzi, że teraźniejszość się.
Kto jest za tym, żeby w Polsce utworzyć pustkę? Będziemy mieli latające łódki. To wygląda tak pięknie, jest taki dobry pomysł. Będziemy mieli latające pendolino. To będzie idealna przyszłość dla nas. Nieważne, nie psujmy super atmosfery gry, która nas wciągnęła w pustkę. I robimy tutaj wszystko, żeby odblokować dodatkowe przedmioty. Tak. Zupełnie nie pamiętam już, po co tu przyszliśmy. Nie, no dobra, wiem, że po Krzysztofa, wiem, ale jakoś nie wiem, jakoś tak. Niektóre misje te nie powiem wchodzą fajnie, że ta sytuacja, co była z tą całą matką Laingu w misjach związanych z Orzamarem w początku, to takie było naprawdę poważne i zajebiste to było. To było epickie. Ale tak ogólnie Dragon Age to jednak jest bardziej grą prześmiewczą, taką humorystyczną. To jest też taka piękna taka gra, może taki rasowy RPG. I to ma humor, i to ma czasem jakieś takie bardziej poważne momenty. I to ma jakieś takie momenty właśnie bardziej śmiejące się, trywialne, takie bardziej MMORPG-owe nawet niż RPGowe.
Cóż, nie wyszło.
Dla mnie to jest naprawdę dobra gra, dobry kawałek gierki. Co ja się nie wiem, co zaś temu Grenowi duchowego czy łupieżca. Obrońcy raczej nie. Mi się wydaje, że Dumbledore ma już i to, i to, więc tak trochę... Bo duchowego bym mu dał. No. I siłę woli bym mu kapkę rozwinął. Na razie jednak motywacja. Motywacja się nam przyda.
W czym problem?
Będzie aura wzmocniona. W ogóle, bo masz włączoną tą aurę? No oczywiście, że nie masz. Ej, chwila, moment. Masz tą aurę? Masz. Przecież powinna być przez sztuczną inteligencję uruchamiana. Te sztuczne inteligencje. Takie piękne. Żaśnie.
Nie, moja pani, nie zapomniałam, ja tylko... Nigdy bym się nie sprzeciwiła najjaśniejszej pani. Nie, ja nie... Nie! Proszę pani, nie! Litości! Nie! Nie! A, nie! Niezmiernie mi przykro, pani.
A. Nie wiem, czy jakiś demon pożądania, czy tam bardziej może to jak pod sukubusa podczepić, tutaj się bawi sobie w znęcanie się, czy po prostu mamy tu jakąś część historii. Ciężko mi w sumie zgadnąć. To w ogóle coś, co to jest? Co to jest? Nogi z ciało z papieru, ciuchy na krzyżu, z krzyża, z ciała na krzyżu wystaje. Co to jest? To jest kpienie sobie ze wszystkiego. Cóż to za nowoczesna sztuka.
Magiczna wioska ze snu. Cholera mnie bierze od tych wszystkich zaczarowanych bzdur.
A tam jeszcze jakiś wisielec. O, i mamy esencję sprytu i masę demonów, więc się przywitajmy. Dzień dobry, demony. Z tej strony Silverek Polska, oto kolejny odcinek waszego wpierdzielu. Dzisiejsza dawka wpierdzielu oferuje, jak zwykle, użyję na was paraliżu.
To ja poradzę. Jedna z lepszych zdolności w moim asortymencie. Anders! Wiesz co, stary, ty jesteś tutaj od tego, żeby wytrzymać, a nie od tego, żeby dostawać w pierdziel, więc może w sumie się cofnij. Użyj siódemki, żeby ogłuszyć przy okazji. Odporność, super. No to przynajmniej DPS-u i normalnie, możesz użyć wzmocnienia ataku na Dumbledore, żeby bardziej trafiał. Możesz szarańcze skastować, czemu nie? Po walce, ładnie. O, tam już kolejnego widzę pana demona. Dzień dobry.
Już cię boli?
Wie pan co, panie demonie? Łap pan w sumie kulkę ognia. Bum. Gdzie jest moja kula ognia? Halo? Gdzie jest moja kula ognia?
Anders, na ratunek!
Czemu moja kula ognia się rozpłynęła w powietrzu? Ja rozumiem, że jakiś tam sens to ma pewnie fizyczny, ale to jest magia.
Zwróć się do kogoś innego.
Aha, czyli bocznymi postaciami nie można tego brać. Już chciałem powiedzieć, że o kurczę, właśnie zepsułem esencję.
Powinno pójść łatwo.
A jednak nie, a jednak tylko nasz main character może brać esencję. W sumie to dobrze, mamy 75 siłki na naszym main charakterze. No nieźle, 75 siłki to nie jest w każdym dmuchał. Takie przyrośnięte drzewa i te wyspy z Half-Life'a, które przypominają jakieś manty latające czy coś, nie wiem. Uff, straszne to wszystko, samotna dusza, co tu się dzieje?
Ty nie jesteś duchem jak wszyscy inni. Jak się tu dostałeś?
To samo mogę się spytać siebie, chociaż też pewnie jesteś duchem, tak zgaduję, jak chodzi o twoją cielesną postać. Jakiś... Czy mi się monitor zjechał, czy tutaj jest taki jakiś dziwny filtr na twarzy Dumbledora? Też to widzicie? Nie chciałbym, żeby mi się monitor zjechał, ale mi się wydaje, że to wszystko jest w grze. Cóż.
Spoczywają tutaj prochy mojego dziadka. Często go odwiedzam. Był ostatnim mieszkańcem Czarnych Mokradeł. Gdy umarł, w wiosce nie ostał się już nikt, kto by pamiętał.
Zdajesz sobie sprawę, że jesteśmy w pustce?
Co? Oczywiście. To nie jest... O nie, znów tu są. Szybko schowajmy się w krypcie.
Aha. Mi się wydaje, że ona naprawdę dawno temu już tego tutaj dziadka odwiedzała. Cześć trumno, co u ciebie? Czemu nie wyskoczył z ciebie szkielet, albo nie wyskoczyło, że jestem opętany, czy coś takiego? Czy mam klaustrofobię, hashtag Darkest Dungeon, nieważne, mordujemy. Okaleczony, powolny szkielet.
Jakby już sam fakt, że szkielet okaleczony nie był dziwny. To, że powolny nie był dość standardowy, chociaż w sumie szkielety są dość szybkie, to zombie są dość powolne. Nieważne. Mordujemy, dość gadania właśnie. Ognisty wybuch. Regeneracja magii. Wiesz, że chyba wytrzymałość też tą kapkę działa, chociaż chyba nie tak dobrze. Nieważne, lecz wszystkich.
Już się robi.
Andersik. A ty, Dumbledore, jakoś tak się zaciąłeś nagle. Chciałeś użyć żądzy krwi, ale coś ci nie wychodziło, tak? Nie wiem dlaczego. Nie wiem. Ale dobra. Mroczna krypta. Brzmi co najmniej ciekawie. Bo może po reszcie wioski byśmy się najpierw przeszedli Silverku, zanim tu wejdziemy. Co o tym sądzisz? To brzmi sensownie, wiecie? A z tej skrypty jeszcze wyjdziemy na chwilę. I się trochę rozejrzymy po okolicy, czy Silverencja czegoś nie ominęła, ponieważ potem się okaże, że to nie będzie możliwości wrócić, będzie smutno. A mroczna krypta wygląda na co najmniej dogłębną sprawę. Może to właśnie to jest teren misji pobocznej. A jakoś wątpię. Myślę, że to raczej jest droga, która nas zaprowadzi w kierunku końca tego miejsca. Podczas oględzin przedmiotu można poznać właściwości w rodzaju premii za noszenie kompletu lub jego jednego typu zbroi. Aha. Serio? Mogę przyznać premię za na przykład zbroję Kylana w ten sposób? Oho, nie wiedziałem, że takie tutaj rzeczy są za to w ogóle. Czyli set Legionu coś ciekawego nie... A poszukiwacza burz coś ciekawego daje? Odporność na elektryczność. A tonika oszustki? Zmniejsza koszty aktywacji zaklęć i talentów. Okej. Skażenie? Nawet nie wiedziałem, że te przedmioty mają aż tak dokładne opisy. Pff. Jakby to jakoś tak ładniej te opisy zrobili z samym najazdem, to szczerze mógłbym to jakoś wcześniej się o tym dowiedzieć, tak no? Tak, to już całe życie w kłamstwie, to już zostajemy do końca w kłamstwie, że o tym nie wiemy, ale jednak, no, trochę zepsuli moim zdaniem. Esencja siły. Jak się tędy przedostać? Może to właśnie tam jednak trzeba pójść tam. Przystań dworu. Czemu jest oznaczona X-em? Nikt tego nie wie. Tego nie wie nikt.
Tam widzę chyba drzewo jakieś blokuje przejście do tamtych drzwi, tak? Mhm. Choć w naszych czasach przejście tutaj jest, to w tych jednak nie ma.
Szlak by to. Droga jest zablokowana. Trzeba będzie znaleźć jakieś inne przejście.
No nie pierdzie, co jakieś drzewo tam w tle rośnie, nawet nie chcę wiedzieć. To wygląda tak strasznie Half-Life'owo, jakoś to... A zresztą może nie spoilerował, może ktoś nie wie, o co mi chodzi. Nieważne. Ja jeszcze sam w Half-Life'a nigdy nie grałem. Osobiście. Może grałem? Może grałem, ale nie pamiętam już kiedy. Jednakowoż po prostu wiem, jak między te ostatnie plansze wyglądają. Mam znajomego, który strasznie jest w Half-Life zadłużony. Po prostu jego ulubiona seria. Dlatego też nie lubi liczby 3. Jak każdy fan Half-Life'a. Wiele, wiele części trzecich gier pokazało, że właśnie są złe. Więcej niż drugich. Więc trójka przeklęta. Nie będzie Half-Life'a 3. A i będzie to... Ciekawe, czy może właśnie wydadzą może jakieś 20 lat Half-Life'a 3 na takim jakimś mega silniku.
Tak nie powinno być.
Może nie chcą go wydać, bo się boją, że będzie takim hitem jak dwójka właśnie, bo dwójka to jednak jak na swoje czasy... Słuchajcie, jedynka jak na swoje czasy to była gra, która po prostu no... To była gra. To była giera! I taki gier tych. Dobra, zdychaj powoli, trupie. Ty też. Nie ma tak tuczenie młotkiem powoli. Teraz ty. Jakież to piękne wybieranie celów. Dobra, wszyscy wrócili do swych trumien.
Już się robi.
I niechaj tam zostają, bo to jedno nie Dark Soul. Jedno nie krypta w Dark Soulsie, chociaż te stojące szkielety tak idealnie, prosto przypominają mi strasznie świątynię Śniącego i wiele innych zresztą w Gothicu. I nie, jak ktoś napisze komentarz Silverek kiedy Gothic, to mu napiszę, że wiesz co, nigdzie nie będzie Gothica. Mam już dość gadania o tym, kiedy Gothic. To jest już normalnie istny mem na moim kanale. Silverek kiedy Gothic, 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 Gothic. Jak słyszę Gothic, to już mi się życie odechciewa. A tego chyba nigdy go nie nagram. Bo mam dość tego po prostu. Nie mogę się odzwyczaić od Gothica, kiedy non-stop słyszę tą grę. Nawet teraz w moich myślach tylko chodzi to Gothic, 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 Gothic. Osób psychiatry mi teraz nie trzeba, bo kurwa się nie będę w stanie ogarnąć. W moich myślach zawsze będzie Gothic, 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 Gothic. To jest jak przekleństwo, to jest po prostu straszna rzecz, uwierzcie mi. Tak szczerze, że aż Anders zginął. Widzicie, to wszystko wasza wina, że Anders zginął. To wszystko wina tego Gothica przeklętego. Normalnie chyba nakręcę filmik, w którym niszczę moją płytkę i że już nigdy Gothica nie nagram. Mam dość wspaniałego Gothicu po prostu.
Mam dość! Gra jest wszędzie, w moich myślach, w moim życiu, wszędzie. Gdzie nie spojrzę, to jest Gothic. Mam dość. Tylko że jak jakiś stalker siedzący mi na plecach. Czemu reszta szkieletów stoi w miejscu i się nie rusza? Pewnie skrypt się nie odpalił. Nieważne. Ty stary, bo ty padasz przecież. Weź się trochę poleczo.
Możemy zaczynać.
Zaczynać? Ty prawie umarłeś, stary.
Broń!
O, dawaj mu zamoczy z tego.
Okręt znów wygrywa.
Będzie się opierał mojej woli. Mu też szkielety się nie położyły. Halo! Halo, halo! Halo, halo! Halo, halo. Nie? Bez ruchu. Dziwne. Zaczynam się bać. O, chyba trochę siłę woli rozwinę, wiecie? Tak myślę, że to może być na miejscu. Premia do szybkości poruszania się, to może być przyjemne. Nie wiem, jaka jest ta premia, ale chyba jest całkiem sensowna, więc no, Dumbledore może teraz zyskać nowy poziom, jak chodzi o jego zajebistość.
A więc przybyłeś, wpadłeś w moją pułapkę. Jakże cudownymi stworzeniami jesteście wy, śmiertelnicy.
Heheszki.
Pełnymi tęsknot, pełnymi pragnień.
Nawet nie będę zastraszał. A więc tak naprawdę żadnej dziewczynki nie było. Szkoda.
Była dziewczynka. Żałuj, że nie widziałeś, co oddała, by ugasić jej pragnienie. Tak jak ty teraz ugasisz moje.
Domyślam się, jak to musiało wyglądać, skoro jesteś... A, nie jesteś jednak tym rodzajem demona. No cóż, jesteś obrzydliwy. Bo to jest chyba facet. Chyba.
Zakończymy
Chociaż brzmi jak baba. Więc nie wiem. To jest demon głodu.
to!
Dobra, don't worry, demonie głodu. Ja ci zaraz pokażę, gdzie Remigiusz Rok Maciaszek zimuje. Don't worry. Wszystkim się zajmiemy. A więc tak. Ty tutaj jeszcze zapuść swój... O, proszę bardzo, znaczek. Ty zarzuć, o, się zarzuciłeś, stąd ten efekt działa w ogóle. To świetnie, że ten efekt na bossy działa. Zostaw Atanka! Gendersa, przepraszam bardzo, Antan tam w spokoju jest. Bo zajmij się tym plugawcem może. Andersik, Andersik, wiesz co, w sumie to pan może ochronkę, jakoś sobie poradzisz z tym tankowaniem. Mam wrażenie, że to jest możliwe dla ciebie. Weź sobie cooldowny, znowu jej paraliż narzuć. Narzuć obszarowego heala. Zarzuć tutaj, nie wiem, podpalenia te zombiaki, proszę bardzo, czemu nie? Wsiu, na bossie się skupmy, bo prawie martwy jest praktycznie. No już po bossie. Nie ma co się przejmować.
Oczaruj se heala, Andersik, nie przejmuj się, jakąś aurunię włącz leczniczą. Nie możesz w sumie olać już te walki. Są bez szans te nędzne trupy. To miał być boss w ogóle? Chyba nie. No i był to elitarny boss, prawda, ale boss to był, więc powinien więcej problemów sprawić, a jednak się okazał być
Uwolniłeś mnie, nieznajomy.
taki sobie.
Tak długo byłam więźniem swoich własnych pragnień, a teraz jestem wreszcie wolna. Dziękuję ci.
To fajnie. A nagroda? A nagroda? Nieważne. Nieważne. Nie ma nagrody. Idziemy się zabić. Nie ma nagrody. Quest bez nagrody. Znowu! Smutne to jest, wiecie? O, obudziliście się w końcu? Chyba tak. Nawet ten się obudził, patrzcie! Patrzcie, jaka imprezka się rozkręca. Nawet też jakieś z boku powychodziły chyba z tych trumien tutaj pobocznych. Ciekawe, czy wcześniej te trumny otworzył, też by wyszli. O, no to puściłem jednego. Ciekawostka, dobra. Andersik, stunik. Obszarowe. Proszę bardzo. Nathaniel, wiesz co, może w sumie lepiej użyć być też tu strzał tutaj. No teraz się stąd ewakuuj, bo... A, myślałem, że ten też strzał spadnie już. Ale tak on musi być w zupełności skastowany, żeby spaść, okej. Ogren bez rewelacji. Ty możesz odejść, tu możesz rozkwitu magii użyć, żeby troszkę się mana szybciej odnawiała. Ty Ogren użyj okładu, albo nie zdąży użyć okładu, bo czemu nie. Skoczy tu wskrzesz Ogrena swoimi szczynami. Jak to Ogren rzekł ostatnio, że śmierdzi szczynami. Nieważne, wszyscy zdychać i po sprawie. Żarłoczny, rozwścieczony trupie, czy masz coś zaspokoimy żądzę? Tak, masz eteryczny okład, więc jest zajebiście. Więc jest po prostu przepięknie. Dwa okłady to już w ogóle po prostu jak mała żyła złota. Dobra, zejdźmy na razie niżej, zobaczmy, co tam niżej się kryje. Esencja sprytu. No, Andersik nie dla ciebie, to dla Dumbledora. Sorry. Co pewnie kolejny pan kości wyskoczy. Tu w ogóle jakaś plama jest. Jestem ciekaw, czy to nie jest olej. Nieważne. Nieważne. Było to co najmniej ciekawie. Czas umrzeć. Też się ciężko z tym nie zgodzić. Że to wasz czas na śmierć. Proszę bardzo, masakra. 314 obrażeń. O jak smutno. O jakie są smutne obrażenia. Oj, Anders tam widzę ma małe problemy. Więc może byś go ocalił, Le Dumbledore.
A wiesz co, Andersik, słuchaj. AOE healing i global. Jedziemy, proszę bardzo. Czekamy, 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 czekamy i boom! I po walce w sumie. Ponieważ oni się już nie ruszą chyba.
Ty śliski draniu!
Zresztą niby jest elitka, to jakąś szansę ma. Dobra, jeszcze się poruszyła, no to przepraszam. Naprawimy ten problem.
Szlachetny wysiłek, ale to na nic.
Widzicie? No, na elitkę to dużo krócej działa, bo ten nawet jeszcze trup jeszcze ma cały czas na sobie. Ten trup trupa ma jeszcze na sobie efekt. A elitka jednak już nie miała, dobra. Podobno to jeszcze nie ran też zdejmuje te rany, więc może użyjemy go teraz. W sumie to no działało, co ciekawe. A, bo jego urazów to nie leczy, tylko leczy urazy okolicznych postaci.
Aha.
Rozumiem. W takim razie teraz na niego użyjemy zestawu leczniczego. Proszę bardzo. I wszyscy są jak znalazł siniaki. Żarłoczny, rozwścieczony trup. Ktoś będzie? Nie. Puściźno. Szkoda. Liczyłem, że jakiś może tu będzie ten Poczomon, czy jakoś tak jak to było w Kijku Prawdy. Ostatnio tak wspominałem o Kijku Prawdy, więc jakoś tak mi się przypomniało. I mamy jeszcze powolnego trupa, to przepraszam, że tu nikogo nie ma. Zaraz naprawimy mój malutki błąd. I bum! Błąd naprawiony. Teraz tutaj faktycznie nikogo nie ma w ogóle. Są w tej grze dole? Nawet nie wiedziałem. Tak ładnie odskoczył ten trup, nieźle. A to na tyle w tym odcinku, ludziska. Do następnego razu.